Cześć, tu Radical Polack, a to jest Belfast. Nazwany na cześć stolicy Irlandii Północnej, przedostatni z 10 krążowników lekkich klasy Town, HMS Belfast został zwodowany w dniu Świętego Patryka 17 marca 1938 roku. W październiku 1939 w trakcie pierwszego zadania w ramach blokady portów III Rzeszy Belfast wpłynął na minę morską, co wymusiło przeprowadzenie rozległych i długotrwałych napraw. Po 2 latach w dokach naprawczych, gdzie obok usunięcia uszkodzeń poprawiono uzbrojenie artyleryjskie, opancerzenie krążownika oraz dodano radar, HMS Belfast rozpoczął regularne zadania eskorty konwojów arktycznych zmierzających z pomocą materialną dla Związku Radzieckiego. W grudniu 1943 roku wziął udział w bitwie o Przylądek Północny, gdzie uczestniczył w zatopieniu niemieckiego pancernika Scharnhorsta. Pół roku później w ramach operacji Overlord wspierał lądowanie aliantów w północnej Francji. Wraz z zakończeniem działań wojennych w Europie w maju 1945 roku krążownik skierowano na Pacyfik, gdzie dotarł na krótko przed kapitulacją Japonii. Po zakończeniu wojny, poza krótką wizytą w 1948 roku w mieście, od którego krążownik wziął swoją nazwę, okręt pozostawał częścią brytyjskiej floty dalekowschodniej. Napięcie w rejonie wraz z trwającą nieprzerwanie wojną domową w Chinach spowodowało przeniesienie głównej bazy floty z Australii do Hongkongu. Wraz z wybuchem wojny koreańskiej Belfast wszedł w skład floty Narodów Zjednoczonych bazującej w japońskim porcie w Sasebo i rozpoczął regularne kursy patrolowe i misje wsparcia ogniowego. Po zakończeniu konfliktu, pomimo drastycznego ograniczenia budżetu floty, pozostający w rezerwie Belfast poddano unowocześnieniu i po raz kolejny w 1958 roku wpisano do rejestru okrętów Royal Navy. Po 4 latach służby na Dalekim Wschodzie jednostka została ponownie, tym razem ostatecznie, skierowana do rezerwy. Zagrożony zezłomowaniem Belfast został wysiłkiem społeczeństwa brytyjskiego uratowany i w 1971 roku podjęto decyzję o ustanowieniu krążownika okrętem muzeum. 21 października tego samego roku okręt uroczyście udostępniono zwiedzającym na Tamizie w Londynie. W World of Warships HMS Belfast swojej powojennej konfiguracji po modernizacjach w roku 1958 jest siódmopoziomowym brytyjskim krążownikiem premium, zwiastującym pojawienie się brytyjskiej gałązki krążowników w grze. Cechą wyróżniającą nowego nabytku Royal Navy będzie obecność aż 3 slotów sprzętu eksploatacyjnego umożliwiających Belfastowi jednoczesne korzystanie z sondy hydroakustycznej, wytwornicy dymu oraz radaru.
Zapewni to krążownikowi Royal Navy sporą dozę elastyczności na polu wykrywania potencjalnych zagrożeń, jak i znacznie ułatwi zwalczanie np. niszczycieli. Aby jednak w pełni przybliżyć, jak będzie Belfast się spisywał, zestawimy go z już obecnymi w grze krążownikami ze standardowych drzewek rozwoju. Przyjrzymy się parametrom amerykańskiej Pensacoli, japońskiemu Myoko, radzieckiemu Szczorsowi oraz reprezentującemu niemiecką Kriegsmarine Yorkowi. Na płaszczyźnie wytrzymałości 35 700 punktów wytrzymałości Belfasta decyduje o tym, iż zaraz po japońskim Myoko z jego ponad 39 tysiącami punktów wytrzymałości mamy do czynienia w tym zakresie z drugim najlepiej wyposażonym siódmopoziomowym krążownikiem w grze. Opancerzenie nominalne zamykające się w przedziale od 13 do 114 mm na tle konkurencji należy uznać za całkiem solidne. Pancerz samej cytadeli o grubości 6 do 114 mm jest niejednorodny od pasa pancernego na obszarze burt 114 mm, by od góry składać się z trzech coraz słabiej chronionych rejonów, poczynając od obszaru bezpośrednio pod wieżami artylerii głównej, tutaj 76 mm pancerza, poprzez rejon nadbudówek, tutaj już 51 mm, aż po obszar pomiędzy oboma kominami, gdzie pancerz poziomy maszynowni dysponuje jedynie 6 mm ochrony. Od strony dziobu oraz rufy cytadelę chroni jednorodna, pionowa 63 mm płyta pancerna. Dodatkową ochronę cytadeli zapewni częściowo pancerz pokładu, w rejonie wież artylerii głównej oraz nadbudówek 19 mm, a w rejonie maszynowni nawet ekstra 51 mm, wraz z od strony burt z przedłużeniem burtowego pasa pancernego 114 mm stali. Konstrukcja dziobu oraz rufy stanowią ekwiwalent 13 mm pancerza, a nadbudówek 10. Wzmocnione pasy pancerne na całej długości cytadeli w rejonie burt pozwalają na zredukowanie obrażeń w wyniku trafień torpedami o 4%. W rezultacie, pomimo iż mamy do czynienia z całkiem przyzwoicie opancerzonym krążownikiem, grając Belfastem nadal musimy pamiętać o nienarażaniu niewykontowanego pancerza bocznego na ostrzał. Pewne wątpliwości budzić może również ochrona rejonu maszynowni w okolicach obu kominów Belfasta, gdzie jedynie łącznie 57 mm stali pancerza poziomego może okazać się niewystarczające, by powstrzymać spadające pod dużym kątem pociski nawet niższego kalibru. O ile więc będziemy korzystać z dostępnej ochrony krążownika z rozwagą, możemy liczyć na dość sporą dozę niewrażliwości. Nadal jednak ostrzał ze strony pancerników z ich wysokokalibrowymi armatami będzie dalece niepożądany. Główne uzbrojenie artyleryjskie krążowników klasy Town oraz wielu jej podklas składało się z 12 armat kalibru 152 mm rozmieszczonych w czterech potrójnych wieżach, po dwie na dziobie oraz rufie. Na tle konkurencji w sporej mierze wyposażonych w armaty kalibru 203 mm, a nawet i większe, jeszcze jedynie radziecki Szczors będzie dysponował tym względnie niskim kalibrem uzbrojenia.
Niesie to ze sobą szereg konsekwencji. Ewidentną zaletą będzie przede wszystkim stosunkowo wysoka szybkostrzelność. W przypadku Belfasta nawet 8 strzałów na minutę, co przekłada się na 7,5 sekundowy czas przeładowania oraz niebezpośrednio sporą prędkość obrotu samych wież 25,7 sekundy. Mniejsza masa pocisków skutkować będzie jednak dość ograniczonymi jednostkowymi obrażeniami oraz niższą szansą wywołania pożaru. Ogólnie owo liczne i szybkostrzelne uzbrojenie artyleryjskie będzie skutkowało, iż na siódmym poziomie na tle krążowników ze standardowych drzewek rozwoju Belfast będzie dysponował rewelacyjnymi parametrami DPM. Niestety świetne pierwsze wrażenie popsuć może niska donośność i bardzo wysoka trajektoria lotu pocisków brytyjskiego krążownika premium. Nie bezzasadne będzie tutaj zestawienie w tym zakresie amerykańskiego krążownika szóstego poziomu Clevelanda. To w połączeniu z raczej sporym rozrzutem sięgającym nawet 139 metrów na maksymalnym 15,4 km zasięgu artylerii głównej zadecyduje o dość ograniczonej skuteczności armat Belfasta w starciach na dużych dystansach. Taki stan rzeczy będzie wpływał na sposób gry krążownikiem Royal Navy, choć nie należy zapominać, iż wysoka trajektoria lotu pocisków otwiera przed kapitanem Belfasta opcje taktyczne niedostępne dla innych jednostek. Mowa tutaj o wykorzystaniu terenu jako osłony przed wrogim ostrzem przy jednoczesnej możliwości prowadzenia ognia. Uzbrojenie dodatkowe HMS Belfasta składa się z 8 armat 102 mm w czterech podwójnych wieżach rozmieszczonych po połowie na każdej burcie krążownika. Posiadają one możliwość rażenia celów nawodnych na dystansie do 5 km, co jak widzimy jest wynikiem najlepszym w zestawieniu. A jednocześnie za sprawą wysokiej szybkostrzelności zapewniają solidne 240 tysięcy potencjalnych obrażeń na minutę, przez co po raz kolejny stawia Belfast na szczycie zestawienia. Niestety stosunkowo niski kaliber będzie miał przełożenie na niską 6% szansę wywołania pożaru. Będący dotychczas wyróżnikiem wysokopoziomowych amerykańskich krążowników, brak uzbrojenia torpedowego, uwidoczniony tutaj na przykładzie krążownika klasy Pensacola, jest niestety także przypadłością Belfasta. Brak tego, wbrew pozorom całkiem istotnego elementu uzbrojenia, będzie w obliczu wspomnianej niesatysfakcjonującej skuteczności artylerii głównej na dalekich dystansach dość wyraźnie odczuwalne. I znowu na myśl przychodzi tutaj szóstopoziomowy amerykański krążownik Cleveland. Wspomniane wyżej 8 armat kalibru 102 mm stanowiące uzbrojenie dodatkowe Belfasta zapewnia jednocześnie krążownikowi ochronę przeciwlotniczą dalekiego zasięgu. Łączny DPS na 5-kilometrowej donośności rzędu 72 punktów na 3,5 km wzrośnie za sprawą 12 armatek 40 mm Boforsa do świetnych 212 punktów. Co pozwala na stwierdzenie, iż obok amerykańskich krążowników przeciwlotniczych klasy Atlanta mamy na polu DPS-u do czynienia z najlepszą ochroną przeciwlotniczą wśród krążowników na tym poziomie. Niestety, tutaj podobnie jak w przypadku uzbrojenia torpedowego czeka nas niemiła niespodzianka.
Pierwszy brytyjski krążownik premium w grze nie posiada możliwości zamontowania sprzętu eksploatacyjnego obrona przeciwlotnicza, które dla przypomnienia tymczasowo zwiększa efektywność uzbrojenia przeciwlotniczego oraz drastycznie zmniejsza skuteczność ataków wrogiego lotnictwa bombowego i torpedowego. Brak tego, będącego w zasadzie od piątego poziomu podstawowym wyposażeniem krążowników w grze wyposażenia, wraz z niemożliwością zrekompensowania nawet przez wystrzelenie myśliwca katapultowanego, oznacza, iż ten z pozoru świetnie chroniony przed zagrożeniami z powietrza krążownik może stanowić niezwykle łatwy cel dla zmasowanych nalotów lotnictwa. 80 tysięcy koni mechanicznych napędu Belfasta pozwala jednostce brytyjskiej na rozwinięcie 32,5 węzła. Na tle konkurencji, takiej jak japoński krążownik Myoko czy radziecki Szczors, osiągających nawet prędkość rzędu 35 węzłów, to raczej niewiele, choć jednocześnie krążownik niemiecki i amerykański posiadają wyniki zbliżone. Tym samym prędkość krążownika Royal Navy należy uznać za adekwatną. Podobnie na tle konkurencji należy ocenić 680-metrowy promień skrętu, choć pewną uciążliwością może okazać się najgorszy w zestawieniu, blisko 10-sekundowy czas wychylenia steru. Na szczęście ów parametr jest jednym z tych elementów, który dość łatwo można poprawić poprzez zainstalowanie odpowiedniego ulepszenia. Zwarta sylwetka pierwszego brytyjskiego krążownika premium w grze znajduje odzwierciedlenie we współczynnikach dystansu, z jakiego okręt będzie wypatrzony. 11,4 km z powierzchni wody po zamontowaniu dołączonego, standardowego dla jednostek premium kamuflażu spada do rewelacyjnych 11 km. Stawia to cieszące się do dziś z najlepszych parametrów kamuflażu krążowniki japońskie, tutaj z ponad 3-kilometrowym gorszym kamuflażem krążownika Myoko, w raczej złym świetle. 8,1 km wykrywalności powietrza nie jest z pewnością wynikiem rewelacyjnym, lecz biorąc pod uwagę współczynniki konstrukcji konkurencyjnych, całkiem w porządku. Istotnym elementem, które pozwolą się jeszcze bardziej wyróżnić nowemu nabytkowi Royal Navy, będą aż 3 dodatkowe sloty sprzętów eksploatacyjnych, które umożliwią bezkonfliktowe zamontowanie jednocześnie sondy hydroakustycznej, radaru oraz wytwornicy dymu. Tak szerokie spektrum opcji wyposażenia o charakterze ofensywnym, jak i defensywnym jest niespotykane na żadnym innym okręcie na tym poziomie. Podsumowując, Belfast będący zwiastunem brytyjskiej gałązki krążowników World of Warships będzie w wielu aspektach przypominał doskonale nam znanego szóstopoziomowego krążownika amerykańskiego Clevelanda. Dość solidnie jak na krążownika opancerzony okręt, dysponujący zestawem licznego i szybkostrzelnego uzbrojenia artyleryjskiego, który jednak posiada raczej wysoką trajektorię lotu z wszystkimi zaletami i wadami takiego rozwiązania. Pozbawiony wyrzutni torped, lecz dysponujący świetnym uzbrojeniem przeciwlotniczym i co tu mówić, przeciętnymi parametrami mobilności.
Siódmopoziomowy krążownik brytyjski posiada jednak dodatkowo szereg bardzo wyraźnych zalet. Niespotykanie dobrymi parametrami kamuflażu oraz niezwykle rozbudowanymi opcjami sprzętu eksploatacyjnego, które zapewnią kapitanowi Belfasta mnóstwo opcji taktycznych. Poczynając od możliwości niemalże bezkarnego ostrzeliwania wroga z własnej zasłony dymnej, będącej dotychczas domeną głównie niszczycieli, poprzez zapewnienie za pomocą sondy hydroakustycznej systemu wczesnego ostrzegania przed wrogimi atakami torpedowymi, wreszcie po aktywne zwalczanie nieprzyjacielskich niszczycieli z wykorzystaniem radaru. Wszystko to będzie decydowało o tym, iż w rękach doświadczonego gracza Belfast może być niezwykle groźnym przeciwnikiem. I o ile potrafimy przejść do porządku dziennego nad wysoką trajektorią lotu, wymuszającą poniekąd walkę na bliskim i średnim dystansie, brakiem uzbrojenia torpedowego, czy nieco zaskakującą niedostępnością materiału eksploatacyjnego obrona przeciwlotnicza, to ten oryginalny krążownik pozwoli na osiąganie całkiem satysfakcjonujących wyników i dla większości graczy może być faktycznie ciekawą opcją zakupową na siódmym poziomie. Czy mogę go polecić? Tak. Szczególnie tym spośród Was, którym odpowiada styl gry Clevelandem czy Atlantą. Warto też pamiętać, iż tego świadka, m.in. zatopienia niemieckiego pancernika Scharnhorsta, można osobiście zwiedzać podczas pobytu w stolicy Wielkiej Brytanii. Szkoda tylko, że Wargaming nie dorzuca biletów wstępu. Jak zwykle cieszę się na wszystkie Wasze komentarze i jeśli według Was recenzja na to zasługuje, to rozważcie polubienie filmu oraz subskrybowanie kanału. Dzięki za uwagę. Radical Polack.